Cześć, siemanko, Siatko, a to kolejny odcinek na tym kanale, więc cóż, dzisiaj Soccer Stars był, Dream League Soccer, były quiziki, ale spokojnie, no teraz quizików troszkę, o, nice, niebieski. No troszkę teraz było mniej quizików, ale spokojnie, quizy będą za tydzień. No nie wiem, czy ktoś zauważył, ale na pewno ktoś zauważył, że no pozmieniałam troszeczkę to i teraz jeden odcinek w tygodniu, ale wiecie, rok szkolny, taka sytuacja, więc jeden odcinek w tygodniu jest tak optymalnie. I też mi się wydaje, że tak jest lepiej. No więc cóż, taki jeden odcinek w tygodniu w sobotę, w niedzielę, coś w tym stylu. Tak czy siak, teraz czeka nas odcinek z Soccer Starsa i pokazuje mi. I cóż, dzisiaj może pogram jakiś event, ponieważ why not? Mamy właśnie taki event Play Gladiators i zobaczymy, o co tu chodzi. Zagram za darmo, o jakąś paczkę. Także tak zobaczymy. Pewnie trafimy na jakiś 145 level z oczywiście Iranu, ale no ale tak czasami bywa. A nie, jednak 10 level, to ciekawe. Ja mało grałem poza odcinkiem, tak praktycznie w ogóle, ale tam zagrałem. W sensie przyszedł Dream League Soccer, to okej, czy to się gra w dwójkę? Przyszedł Dream League Soccer, to mam większe, ciekawsze gry, tak? To jak dla mnie Dream League Soccer jest genialną grą. Okej, czyli Pakistan, 48%, no dobra. Dobra, czyli już możemy praktycznie mu tak wjechać do bramki, no bo nie wiem, jak on to wybije teraz. Tak szczerze mówiąc, bo te bramki są malutkie, chociaż może tak zrobić. No, wyratował się. Tylko teraz muszę dobrze trafić w piłkę, bo inaczej mam pustą bramkę i już po mnie jest. A to do jednego gola jest. Dobra, jest gol. Nie, znaczy nie jest gol, ale będzie... Nie potrwa to 5 sekund, tak? Nie potrwa to 5 sekund. Ale na te małe bramki będzie ciężko strzelić. Dobra, ja tak zrobię. Mam nadzieję, że nie będzie murować 40 lat. Ogólnie chyba tak samo będę działać jak z Dream League Soccer, czyli będę ogólnie takie pokazywać jak ciekawsze akcje, żeby, no jak widzę, chyba gościu będzie bawić się w 40-godzinne, chociaż nawet nie wiem, czy będzie się bawić, bo może teraz mi strzeli, ale gościu, jak widzę, już będzie jest za murowaniem bramki, co nie, ja nie popieram tego. Dobra, trzeba wybić jak najdalej, więc to robię. Dobra, dobre wybicie, ładnie wybiłem. Nie odbiło się to jakoś niefortunnie, więc jest ok. Dobra, o, spoko. Jezu, te bramki są za małe, muszę mu wejść do bramki. Dobra, S. S, no i dobra, teraz pewnie jakoś to wykombinuje się wycofać 400 zawodnikami. No oczywiście, no ale czego mogłem się spodziewać po Pakistanie? A, i się sam zaorał. Dobra, no to okej. Aj, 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 teraz on mi strzeli, to Boże, ale błąd. Ale hańba, znaczy raczej mi strzeli, nie wiem, zależy. Jak dobrze uderzę, ale chyba dobrze uderzę, bo to nie byle kmiotek jest. Także raczej przegramy, dokładnie tak. 1-0, tak czy już, tak czy siak, nie tak czy siak, tylko tak czy siak. Przegrywamy, ale kurczę, no bo za bardzo murowo. Może ja za ofensywnie gram? Chyba ja gram za ofensywnie. Dobra, ile potrwało ten pierwszy mecz? Tylko 3 minuty, no to Zagrajmy jeszcze raz tego eventa, why not? No bo nie wybaczę sobie tego. Nie wybaczę sobie tego, ponieważ fajny event. Znowu ten sam gościu, Boże święty, dlaczego? Nie, no chyba ten sam, zobaczę, ale wygląda identycznie. Dobra, zobaczymy. Uuu, Irańczyk 31%. Ja w ogóle pokażę wam, ile mam procent. Mam 50%, także jest spoko. No i chyba zaoramy go już teraz, ponieważ widzę, że popełnił niezły błąd. O, teraz troszeczkę się nie dziwię, że ma 31%, ale błąd taki troszeczkę, no, idiotyczny, tylko mogłem mocniej walnąć. To troszeczkę teraz mój błąd, że źle walnąłem, ale no, po prostu wybił swojego zawodnika jak najdalej, a nawet piłki nie ruszył, chociaż teraz mogę ja się nadziać na jego taki losowy strzał. To teraz ja zrobię mu losowy strzał. No i właśnie tak się zastanawiam, czy on mnie teraz nie zaora tym takim pseudobramkarzem, odbijając jakoś dziwnie od bandy, bo ta banda się bardzo, bardzo odbija i... A nie, nie, nic z tego nie wyszło. To zrobię tak, walnę z całej długości, z całego dystansu. Dobrze, okej, jest spoko. Jest spoko. Teraz ja jestem w lepszej pozycji, dlatego skoro on się śmiał, to ja też będę się śmiać teraz. I teraz zrobię mu ha, ha, ha. Nie, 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 nie to, Boże. Ha, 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 to. No i elo. I teraz strzelę mu i zrobię mu boom. Patrzcie, patrzcie, będzie boom. No kurczę, ale było blisko boom. Ale teraz on się nie cofnie, bo tak w sensie na fulla bramkarzem się nie cofnie. Uuu, załamał się. Załamał się. Nieprarygodne, jak to mówi legendarny komentarz Bogdana Chruścińskiego. Świętej pamięci. Ale kurczę. Ajajaj, no nie. No nie, jak ja to mogłem zepsuć? Boże święty, no jeszcze mnie całuje, no co? No i co? I teraz cię zaoram. Byłeś takim cwaniaczkiem, byłeś takim cwaniaczkiem, a teraz cię zaoram. Jak zrobię ci żniwa. Żniwa ci zrobiłem, Irańczyku jeden. Jest! Wygrywamy 1-0. Easy. Easy. Ja ci takie boom. O, zaorany gość jest. Zaorany. A pyskował, ale jak do cela. Do mnie się nie pyskuje. Koniec, kropka. Wygrałem z Irańczykiem. 5 minut. Jeszcze raz, jeszcze raz gram, jeszcze raz gram. Ostatni. Dzisiaj gramy full. Full, nie ma co grać zwykłych meczy. Zagrają sobie jeszcze raz 100, ale co z tego, że jest dużo hajsu. Mam 22K. Gramy jeszcze raz. Gramy jeszcze raz. Chcę kolejnego Irańczyka zaorać. Dobrze. Ósmy jakiś Jafet. No raczej Irańczyk, także jest kolejna szansa. Pierwszy Irańczyk mi pyskował, teraz będę niemiły, ponieważ on mnie wyzywał. Zobaczymy. Jafet nie, Meksykanin. Okej, 34%. Okej. Ale dobrze, ja się zdenerwowałem. Teraz Irańczycy mnie jeszcze bardziej zdenerwowali. Nie dość, że oni denerwują, to jeszcze bardziej mnie teraz zdenerwowali. No nie mrugaj tym okiem. Mnie dekoncentruje. To oszustwo. Ej, on może mrugać okiem. To może on ma tak jakieś tajne cheaty w tym oku. I też tak se mruga i tak se podgląda, jak ściąga. Dobra, nieważne.
Zaoration, zaoration. No nie, bo on to wybije, ale może on tak to idiotycznie wybije, że... Ale chyba nie. Chyba pomyślał i wie, że to i do bandy się wszystko odbija. Chociaż może jak będzie szczęście, to może nie odbije się ta piłka od jego odbicia. O, ale masło maślane. No kurczę, gościu, graj. Ty nie zagrał. <laughs> Ale głupek, nie? Tylko teraz będę jeszcze większym głupkiem, a nie trafię. Boże święty, nie trafiłem. Dobra, no porobiłem się. Porobiłem się samemu i teraz mogę za to dużo zapłacić. Ale gościu nie, bo gościu będzie murować bramkę, no jakby inaczej, czego mogłem się spodziewać, to przecież jest Meksykanin, 34%. To chłopie, graj! Jezus Maria, męczarnie się z nimi. Dobra, okej. Męczarnie z nim, a nie z nim. W ogóle strasznie jak Korwin jestem, nie? W sensie... Mówię niewyraźnie i to mnie denerwuje. I mówię za szybko. O Boże, ale piła. No, tylko przekombinował. Jezu, ja też muszę takie coś zrobić dziwnego. Dobra, okej, wycofałem się nieco. No, nie był taki mój zamysł, ale w porządku, niech będzie. To będzie ciekawszy pojedynek. Chłop odbije piłkę na chama. Dobra, to dla mnie duża szansa, ponieważ jak on źle trafi w piłkę, a źle trafia w piłkę, to teraz jak nie trafię, to naprawdę to już będę się z nim 3 lata męczyć. No i super, nie będę się z nim 3 lata męczyć, bo mamy dwie, na różnych stronach boiska mamy swoje krążki, także to jest śmieszne. Cóż poradzić, tak? Cóż poradzić. No chłopy, no wybijajcie to. No, gościu gra na ostatnie 3 sekundy, to mnie denerwuje strasznie. Dobra, dobra, nieważne. Chyba będę musiał zrobić takie coś dziwnego. I liczy, że się odbije jakoś od niego. Dobra, tego oka. Bo gościu mi mruga jeszcze po chamsku. Dobra, okej. Okej, on to wybije na chama, okej, w porządku. I teraz mogę to zrobić tak. I mogę to zrobić teraz tak. I teraz odbić, bo jeśli on źle odbije i będzie szansa, ponieważ on musi jednego ze swoich obrońców, musi się odmurować. To jest rzadkie dla takich osób, które właśnie mają 30% i murują się przez pół boiska, przez pół boiska, przez pół godziny. Dobra, i teraz, i teraz, i teraz, i teraz, aj, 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 za mocno i za ostro, za bardzo się rzuciłem na tę piłkę. No ale dobra, okej, musi wybić znowu swojego bramkarza, także to boli tych 30%owców. Dobra, i odbij się, aj, no i przegrałem ten mecz chyba. Przegrałem takim głupim błędem. Jak ja mogłem. No ale on ma teraz genialną szansę, w sensie... No i dobra, elo. Tak samo jak ja zepsuł. Mamy 1-1 w tych akcjach 100%. Co ja zrobiłem? Cóż, no to fajnie się pożegnamy z odcinkiem. To było tyle z tego odcinka. Jeśli się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę, dajcie suba i to byłoby tyle. Boże, co ja zrobiłem? Jak do tego doszło, nie wiem. Cóż, dziękuję za oglądanie. Żegnajcie. Adios.